Siemanko, witajcie, to będzie ostatni, piąty odcinek Minecrafta na PlayStation i dzisiaj przygotowaliśmy coś specjalnego.
Chyba u ciebie!
Jaś, popatrz, popatrz na to, to jest specjalna niespodzianka dla Jasia, uwaga.
Chleb?
Tyry, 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 ty, tyry, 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 tyry. Pę, pa, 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 pa. Kto jest seksowną pielęgniareczką? Tyry, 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 tyry.
Ale to jest seksowny pielęgniarz. Popatrz na jego zarost.
To jest... <laughs> No to jeszcze lepiej.
<laughs> To nie.
Dobra, anyway, nie, to nie była niespodzianka. Tak naprawdę mam dla was O, cześć Derpi.
Wow!
Razem z Derpi przygotowaliśmy dla was niesamowitą niespodziankę, którą będzie... Zabiłeś mi kolejne zwierzę.
Ale
Którą będzie wybranie się do, uwaga, uwaga, Enderu.
jak będziesz przytulał tą oto wełnę, to będziesz myślał o Derpi.
Także dzięki. Także słuchajcie, tutaj były gdzieś diamenty i ponieważ idziemy...
No.
Czyżby już ich nie było? O, są. Ponieważ idziemy do Enderu. Enderu? Jak się to nazywa?
Mhm.
Ender? Ciekawe, jak to się po polsku będzie nazywało.
No pewnie coś typu Edzio.
<laughs> Edzio. Idziemy do Edzia i sobie zrobię
Edward. O.
patyka, a potem
Hmm? Pochodnie pewnie. Chciałeś pochodnie? Czy mowa o pochodni?
diamentowy mieczyk.
A, czy mowa o takim mieczu?
Proszę bardzo.
He?
No ba.
He? O takim mieczu?
Mamy jeszcze łuk, a tam będą kresostwory.
Bardzo dużo kresostworów. Można by nazwać, że to kresoend.
Wiesz co, weź sobie jakiegoś kobla czy coś dużo,
Mhm.
żeby się podsadzić do wieżyczek. Chociaż pewnie i tak nie rozwalimy smoka, ale kto wie? Kto wie, może się uda.
Do zuchwałych świat należy, jak to mówią.
Dokładnie.
<laughs>
A mamy... Czekaj, kilof? Masz jakiś kilof?
Mam tylko jeden żelazny.
Bo mi się kończy.
Blablabla. Nie znam typa.
Nie mamy jakiegoś żelaza? O, łuk. Dobra, jolo, wezmę se ten. Niech będzie.
Dobra, bierz co.
Dobra. Przyznamy się wam szczerze, że przed odcinkiem mniej więcej już robiliśmy poszukiwania twierdzy.
Mhm.
Więc rzucamy sobie perełki, które właśnie, kurczę, zniknęły w drzewie.
No.
O, jest, dobra.
<laughs>
To ja będę rzucał, a ty zbieraj. Dobry plan, dobry.
Dobra, ja będę biegł jak aport tak zwany.
Jak aport. Idziemy gdzieś mniej więcej w tamtą stronę. Czy się nie mylę? Nie mylę się.
Tam, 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 tam. Kurczę, nie popatrzyłem się w górę.
Ale zbieraj te perełki.
Ale nie popatrzyłem się w górę, ona gdzieś...
I w ogóle nas creeper. No nie lecą aż tak daleko, głuptasku. Dobra, chodź przez rzekę, płyniemy odważnie, na pełnej mocy.
Dawaj, dawaj. Poprzez białą wodę.
I w ogóle tak sobie tutaj pograliśmy jeszcze trochę na chillu i się okazuje, że jest tutaj dużo różnych rzeczy, których nie zrobiliśmy.
Na przykład ponoć potiony są, ktoś pisał w komentarzu. Nie wiem, czy widziałeś.
Ponoć co? Ale to już zobaczycie u Jasia. I czekaj.
Gdzieś tutaj.
Wymień akumulator.
Co to było?
To trzeba mieć pecha.
Dobra, cięcie. Mamy nadzieję, że przez te 5 odcinków udało nam się, przynajmniej mi się udało przybliżyć, jak ten Minecraft na PlayStation mniej więcej wygląda.
To spadło.
Słucham. Co?
To spadły.
I dobra, tutaj mamy... Nie ten guzik. Tutaj mamy dziurwę, jak to mówi Irol. Czekaj, ja tutaj zrobię tak, pyk. Tylko tam jest lawa na dole, czekaj, nie skacz jeszcze. Nie, nie skacz, nie.
Nie no, no już można, bo zaraz tam ja lecę, narka. Jolo.
Taki śmieszny w lawie już.
Tylko zabierz moją wodę, bo ja nie będę miał wody w sumie.
Jak mam zabrać tę wodę?
Działa, działa, działa tutaj. Jest, gicior.
Oj Boże, Jaś. Jesteś takim głupiutkim, autystycznym żółwikiem. Jak mam wziąć twoją wodę, jak mam jedno wiaderko, no?
Mam pomysł.
No.
Zejdź tu, dam ci wiadro i...
Dobra, nie potrzebujemy twojej wody, będzie chyba i tak nie działa.
Trzymaj. A...
Dobra, teraz pozostało nam znalezienie tego portalu do Endzia.
Edwarda, to...
Edwarda. I tutaj łupów, nie wiem, czy w ogóle są to jakieś łupy, chyba nie? Tam jest jakieś przejście, ja tam nie patrzę. Co się <laughs> cieszysz tam, nie?
<laughs> Nic. Bo w ogóle zauważyłem, że im dłużej skkf ze mną nagrywa, to też tak czasem ma taki śmieszny akcent jak ja.
Ty tutaj na dole jeszcze nie byliśmy, tutaj coś jest.
No, no, dawaj, chodź.
Bije Edwarda, dobra. O, ale mnie nie.
Gdzie on jest? <laughs> Lol, nie no, nie ogarnę.
Czemu to się nie rozwala?
Bo tu jest guzik.
No to naciśnij mnie go, proszę.
No ale chciałem ci pokazać, że jest guzik.
Gdzie? Dziękuję.
A jak ja przejdę? Nie umiem klikać.
No wciśnij se guzik.
Dobra, klikłem.
O, skrzynka. Jednak będą jakieś łupy, no proszę, sztabka złota.
Dobra, dobra.
Ty, czyżbyś ty znowu nie miał butów? Pokaż stópki, pokaż stópki. Masz buty. A już tutaj niosłem dla ciebie stópki, ale to przynajmniej ja sobie wymienię, może dłużej wytrzymam w tym
No bo to... O!
Endziosławie.
Znalazłem ukryte wejście z drzwiami. A tutaj nic nie ma.
I...
O, nie, jest jakieś zejście na dół, to dobrze?
<laughs> Nie wiem, stary, musimy znaleźć portal. A gdzie jest portal, to ja nie wiem. Ty to chyba...
O, tu jest światło.
Ty, ja się boję.
Chodź, spokojnie. Złap mnie za rękę. Na koniec.
Ty chyba jesteśmy za nisko.
No.
Chociaż, czekaj, to jakaś pochodnia, drzwi.
No to jest chyba najniższy poziom.
A, to lawa. <laughs> Gdzie jest twierdza?
No to jest najniższy poziom, to jak tutaj nic nie znajdziemy, to...
Chodźmy do góry.
Do góry, do góry, do góry.
Chodźmy poziom wyżej. Śmieszy ci, jak tak mówię?
A to tak jak śpiewa taki czarny. Started from the bottom now here. On jakoś tak mówi. Now here.
A tak.
Start from the bottom now here.
Ty, ja nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, gdzie to możemy znaleźć, ale spokojnie.
No trzeba znaleźć. To jest labirynt. Może zróbmy questa. Kto pierwszy znajdzie, ten...
Dobra, kto pierwszy znajdzie ten...
Ten jest królem piżama party.
O nie, jednak nie. Królem piżama party. Ej, zróbmy piżama party. Piżama party są ekstra. Ja dzisiaj idę na piżama party.
Jeju, pobiegłem za tobą, bo usłyszałem, o, a tu nic.
<laughs>
Tu pułapka. Ej!
O, Edward. Janusz, Akisz.
I lewactwo zmasakrowane, proszę bardzo.
Muszę być mistrzem piżama party. Zawsze, zawsze w szkole na mnie mówili piżama party.
O, co my tu mamy? Co my tu mamy? O, siema. <laughs>
Siema. Tu nic nie ma.
A tu wyżej? Może my za nisko jesteśmy. Nie, nic nie ma.
Nie no, żartuję, <laughs> tutaj jest. Chodź.
Znalazłeś?
No, jestem królem piżama party, patrz.
Dobra, król piżama party, gdzie?
No ten to. Tylko tutaj uwaga, uwaga, bo już mnie silverfishe biły.
Dobra, uwaga, tam będą kresostwory i będzie kreso, kurczę, <laughs> kresosmok.
Cicho, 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 cicho. One słuchają nas. One są takie ich malutkie, to są takie małe agenty królowskiej mości.
Dobra, cicho! O! Stary, bije, bije.
Jest, jest pod nami, pod nami, pod nami, bij, bij.
Przesuń się. Dobra, ty je bij, ja rozwalę tutaj, proszę bardzo. O.
Kurde, pad mi się chyba rozładował. Ja walę.
Ale z ciebie piphes.
Mam drugiego, luzik.
Podepnij se kabel USB. Ale ci ocalę życie. Bo cię tutaj... Jak one się w ogóle nazywają?
Dobra. Już jestem.
Jak się nazywają te stworki w grze? Dobra, nieważne.
Kretoszczury?
Kretoszczury, dobra.
<laughs> Nie wiem.
Moi drodzy, to są ender perły.
I teraz skakujemy.
Oko kresu. No jak chcesz być bardzo śmieszny, to skacz.
Uwaga, skaczę.
No idiota, po prostu z idiotą gra w Minecrafta, no.
Ja jebę. <laughs>
Spróbuj mi zniszczyć to. Ty zawsze musisz być taki śmieszny, nie? O, lawa, wskoczę, będzie więcej wyświetleń.
Nie no, to teraz akurat myślałem, że przeskoczę.
<laughs> I oto mamy portal! I wkraczam do kresu. Jaś, lepiej się śpiesz, bo ja już jestem w kresie. Oh shit.
Biegnę.
I wygenerowało się poza tym. Kurczę, nie ten...
Poza czym?
Poza mapą. Ta platforma.
Wow.
Byłeś kiedyś w ogóle będzie w Minecrafcie? Nigdy, nie?
Nie, byłem, pamiętam, raz byłem, ale to w sumie z graczami swojego hardcora.
No to nieźle.
Bo sam bym nie dał rady.
Kamień kresu. Uhuhu, są endermany. Smoka jeszcze, ty.
Ej, ja tego nie przeżyję z głupot, widzicie?
No z głupoty, no.
Jak jesteście młodzi, to robicie głupie rzeczy, a one nie zawsze wychodzą na dobre.
Jedyny powód. Ja tutaj w ogóle smoka nie widzę. Ty, a co jeżeli w tym świecie nie ma smoka?
Tak jak banany, jak hodujesz banany, to musisz dbać o precyzję. Na pewno musi być smok. Już biegnę, zaraz ci pomogę.
A co jeżeli nie ma smoka?
Nie no.
Ty, no nie ma smoka.
Jest, rozejrzyj się dokładnie.
To weź może dynię sobie na głowę założymy. To wtedy... <laughs> Jak one się nazywają? Kresostwory nie biją. O.
Jest pewien problem.
Tak.
Dynia spaliła się ze mną.
A.
<laughs> No.
Ale tych dni było parę.
No i ja je wszystkie niosłem.
A. Tak, na wszelki wypadek, tak?
No, gdybym płonął.
Bardzo mądre.
<laughs> Nie no, biegnę, luzik. Luzik. Na szczęście mojej wody nie zabrałeś.
A ja sobie zwiedzam, pam, para, pam. Czyżbym był... O, jest kresosmok! Jest kresosmok, a mi się kilof skończył.
Jest? Kresosmok?
Czyżbym był pierwszym graczem Minecrafta na PlayStation z YouTuberów? <gasps>
Serio zabrałeś wodę?
Boże, z kim ja gram?
<laughs>
Spokojnie, nie martw się, kolejna seria będzie z pingwinem, pingwin na pewno ogarnie. Dobra, teraz jak ty ubić smoka? Ja jestem w prawie... O! Ty, czemu to tu jest? To nie powinno tego być.
Czego? Smoka?
Nie, nie powinno być tego, co jest tu na środku. I w ogóle tych endermanów jest jakoś mało, ale... Ty, czyżby wystarczyło tutaj wskoczyć i wygrałem? Czyżbym właśnie pokonał Minecrafta?
Nie gadaj.
Oh shit. Nie, a to się dopiero uaktywni, to pewnie jest inaczej niż w wersji na ten, na pecety. To ja sobie tutaj skoczę. Mam 63 strzały i muszę rozwalić... Aha, smok we mnie...
Dasz radę, dasz radę. Jak ja zaraz jeszcze przyjdę, to rozwalimy go razem. Na luzie, na luzie.
Szczerze...
Musisz wytrwać.
<gasps> Co on strzela? Od kiedy smoki strzelają jakimiś kulami?
Jak strzela?
Ty przypominasz sobie, żeby smok nawalał jakimiś kulami, kurde? To on zaraz mnie zdejmie.
To chyba jakieś ze Shreka. W Shreku strzela.
Ty, te moje strzały w ogóle nawet nie dolatują. Ten kresosmok jest jakiś przepotężny. Ej.
Dobra, jeszcze Umarłeś?
Dwa. Au. <laughs> No bo on strzela jakimiś kulami, ale spokojnie, wszystkie moje itemzy tam leżą.
A ja już idę. Chyba mnie namierzył, bo... Nie, dobra, dobra.
Schowaj się gdzieś tam i poczekaj na mnie. Wodę zostawiłeś wylaną, mistrzu?
Tak. Tylko muszę znaleźć tą dobrą dziurkę.
Dobra, to ja tam idę.
Bo jest parę dziurek się okazuje.
Spokojnie, skkf zawsze trafia w dobrą dziurkę. <laughs>
Dlatego nie masz dzieci. <laughs> Moje badunc.
Głupi jesteś.
<laughs>
Głupi z siebie autystyczny żółwik. Dobra, spokojnie.
Lecisz?
Sexy pielęgniareczka z brodą już idzie.
Fuck!
Przeżyj. A Jaś, jedyna misja, jaką masz, to przeżyć.
Fuck, popatrzyłem na jednego i już mnie namierzył, frajer. No kurczę, Bolek, no...
Dobra. Teraz czy znajdę dziurkę odpowiednią? Jezu, creeper! A. O jest. O! Dobra, idziemy razem.
Dobra, pójdziemy razem, no.
Gdzie jesteś, Idasiek?
Chodź.
Idasiek. Gdzie cię nie widzę? O dobra, widzę cię. Ty tutaj są w ogóle itki. Itki.
Chodź. <laughs> Etki.
Itki. Free items blocks.
Dawaj, dawaj, dawaj za mną, ja znam skróty.
Niestety w piątym odcinku najprawdopodobniej nie zabijemy Kreso Smoka. Znasz skrót. Jesteś jak mój ojciec. Jak często jeździliśmy na przykład w góry, to zawsze miał mapę ze sobą, ze szlakami i tak dalej.
Mhm.
I spokojnie przejdziemy skrótem. I skrótem wracaliśmy 2 godziny i pamiętamy na taką sytuację. Owca, że wracaliśmy skrótem, który na mapie wyglądał świetnie, bo rzeczywiście był krótszy, my byliśmy zmęczeni. Wyszło na to, że szliśmy, gdzie my w ogóle idziemy?
Mhm.
Szliśmy 3 razy dłużej. Jeszcze jakaś rzeka była po drodze, miałem, nie wiem, z 11-12 lat. Wpadłem oczywiście do rzeki, bo byłem tak śmieszny jak Jasiok teraz, chciałem przyszpanować i do rzeki wpadłem i cały mokry, a to była zima, więc mi wszystko poprzemarzało.
Ta. <laughs> Jakie ty?
Się przeziębiłem potem i no taka historia.
Pamiętaj. Do martwych świat należy.
I tylko martwi są coś warci.
Ups.
Gdzie ty jesteś? Czemu za mną nie szedłeś?
Czyżby zaraz nie miał pająk zabić?
Ej. Ej.
No bo ja idę na skróty. <laughs> Spokojnie, ja drogę znam.
No ej. Ale ja właśnie moim skrótem poszedłem. I już jestem przy naszej bazie.
O, gratuluję, jesteś niesamowity. Ja już jestem przy dziurce. I co? Zatkało kakao?
Tak.
No!
To ty jakoś musiałeś przeskoczyć to.
Teraz się creeper zabije. Masz 3 creepery za sobą.
Masz duży krok chyba.
No pewnie, że mam duży krok, stary.
<laughs>
<laughs> Gdzie się to musi pomieścić, no pewnie. <laughs>
To ty pewnie nosisz dżinsy XML.
No ja nie chcę mówić, kto nosi rurki, ale... Dobra, tutaj była dziurka. Która to była dziurka? Ta dziurka była?
Tutaj o.
No top. <laughs> Wyścigi dziurką. Ale mam dzisiaj szalony odcinek. Co ty mnie uderzyłeś?
<laughs> No, podbiłem piasek, przepraszam. Nie no,
I jesteśmy.
troszeczkę odcinek na spontanie, jak to mówią.
Do pewno. I gdzie teraz?
Nie, to ty znalazłeś wejście.
Pff, ty byłeś mistrzem piżama party, nie ja. To było gdzieś tu. Czy nie?
Nie, to, a to nie tu?
No ja nie wiem, ty byłeś mistrzem piżama party.
Mam, wracaj tu.
Mama, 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 ta, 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 ta.
Martyna, da, tędy.
Mama, mama. Oglądałeś Muminki?
I tędy. Nie. Ale Dragon Balla oglądałem, więc jestem usprawiedliwiony.
Dobra.
Dobra, gotowy?
Podejście drugie. Dobra, 3, 4, hop.
Skoczmy na raz, dwa, trzy.
Hop!
To działa, dobra.
To działa. Dobra, to musimy przejść. I gdzie są itemzy?
Nie wiem, moje, ja nic nie straciłem. Teraz mam tylko jedną strzałę.
Dobra, ja wiem, moje były tam.
Nie patrz tylko im w oczy, bo oni...
Okej, dzięki radę za jaś. Widzę, że jesteś mistrzem Minecrafta. Dzięki, dzięki.
Oni są jak dresy na ulicy.
<laughs> A w mordę chcesz?
Że tylko popatrzysz im w oczy, oni...
Dobra, moje itemsy były tam, tylko nie wiem, czy ja zginąłem na górze, czy na dole.
Co kozakujesz?
A ten kresosmok wali swoimi kulami w nas. Jakkolwiek by to źle. O, dobra, są moje itemsy. Dobra, póki się przemieszczam, jestem bezpieczny.
Póki na to czas przemieszamy.
Moglibyśmy zrobić tutaj taki bunkier, a i tak jesteśmy lamusami i umrzemy.
Zróbmy.
Dobra, szybko, szybko się ubierzemy. Pyk, pyk, pyk.
A zróbmy tu ekspiarkę.
Z czego? Z Endermanów?
No.
Słuchaj, Jaś, jest taki plan. Musimy rozwalić takie coś, co się kręci łukiem.
Lol.
A ja nie mam strzał. No to GG.
On... Ja mam. Dawaj, chodź tu.
Ile masz? Masz więcej niż jeden?
Chodź.
No to znajdź mnie, jestem na samym środku mapy.
No, ale ja ci właśnie gonię, a ty mi uciekasz. SKKF, stój. Stój. No, jejku.
Stój, stój.
Obróć się.
Ja cię nie widzę.
Trzymaj.
O, siema. Dać mi jedną strzałę.
Co mnie atakuje?
No dzięki. Jaś. Nie, naprawdę nie masz więcej, że znowu taki żarcik.
No nie. Jest na górze jakieś są itemki twoje chyba.
Gdzie tu?
No tutaj popatrz.
Dobra, ja mam kill off.
Dobra, ja będę odbijał jego ataki.
No ty absorbuj uwagę smoka, a ja się przedostanę na górę.
Chodź tu, wielki! Chodź tu!
Jak myślicie, czy zabijemy w tym odcinku smoka?
Nie, nie ptakie.
Czy zabijemy smoka i dlaczego nie?
Nie takie ptaki się rozwalało.
Ej, miałeś go absorbować! On lata prosto nade mną, stary, co mu się stało?
Ale ten ptaszek nie jest mną zainteresowany. <laughs> <laughs> Żygam tęczą.
Ej! Co mnie zabiło?
No, nie wiem, on żyga.
Ej, smok się zawiesił.
Lol.
No właśnie, lol.
Stary, on gwałci filar. Nie, dobra, już nie. Ale przez chwilę gwałci filar. Serio.
Boże, Jaś, nie chcę wiedzieć, na co tam patrzysz.
Chodź tu, wielki. Nie takie ptaki się już niszczyło. Dawaj, dawaj.
Jaś, czemu nie masz dziewczyny?
Fuck!
Co?
Nie, nie, bo nie, zły temat.
<laughs> No powiedz.
Nie, bo zaraz pójdzie to w złą stronę i ludzie zaczną myśleć sobie złe rzeczy. Że zabiłem wszystkie i tak dalej.
Ty jeszcze żyjesz tam?
Aj, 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 aj. Ej, on bez kitu.
A ja, to było tak czy nie?
Co?
To było tak czy nie? Ajajaj.
No ja żyję cały czas i twoje itemy bronię przed nim. Bo on taki jest chyży chłopak, na wszystko.
Dzięki, stary. Dobra, ja to wezmę bojową marchew i bojowy miecz.
O! On stary orężadę rzuca na ziemię.
Oranżadę. No to bierz.
No a teraz znowu gwałci filar.
Może lubi.
No.
A to kurczę, se znalazłem tam miejscówkę.
Dawaj, dawaj, szybko.
Dobra, do 3 razy szuka. Słuchajcie, jak teraz się nam nie uda zabić smoka, w co i tak szczerze wątpię, to będziemy kończyć. I to był Minecraft PlayStation Edition Minecraftem.
Edition.
Pamiętajcie, że gramy na PlayStation 3.
Uwaga. Fuck! Fuck, fuck, fuck. Stary, szybko, bo on we mnie strzela.
Pozdrawiam Monię. Myślisz, że się ucieszy?
Mhm.
No to biegaj tam w kółko, nie wiem, wymyśl sobie jakąś aktywność.
O nie, o nie, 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 nie.
No ja już jestem przy dziurce, Jaś.
O. On zaczyna nurkować, ja już nie mogę sprintować szybko.
Jaś. Jestem przy dziurce.
O.
Jaś. Wskakuję do dziurki.
Bardzo dobrze, czekam tu na ciebie.
Spokojnie, spokojnie. Nadciągam.
Ej. On mnie chyba nie lubi, bo nawet nie chce mnie zaatakować.
<laughs> Bo rzeczywiście cię nie lubi. Dobra, i w którą stronę teraz trzeba było iść?
Ej! Twardzielu, chodź tu!
Ale nie drzyj się na niego, co? Co on ci złego zrobił?
No właśnie ciebie zabił wiele razy. Z orężady.
Aha.
Gdzie on jest? Kurczę, jak go dopadnę, to normalnie swoimi ręczyma. Gdybym mógł takiego złapać za szyję, a nie on ucieka cały czas.
Dobra, uwaga, jeszcze chwilka i będę.
Fuck! Jedno serduszko mam, on jednak jest ten.
Biegaj w kółko, nie daj się zabić. Uwaga, wchodzę.
Schowam się.
Nie, nie schowaj się, bo cię zestrzeli. Biegaj w kółko.
Nie, spokojnie. Jestem za filarem. Tu mnie nie znajdzie.
Dobra, idę, Jasiok.
Jak on mnie tu znalazł? Ja pieprzę! <laughs> Jak? Ominąłem cios, leciało tu ja tak. Dobry.
Dobra, ty.
No.
Daj mi dużo kobla.
O fuck, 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 chyba popatrzyłem.
Potrzebuję dużo kobla. Gdzie jesteś, Jasiok? Jesteś tam na środku?
Mam tylko jedno serduszko i 0 itemów.
Jesteś na środku? O, dobra, widzę cię.
Tak, chodź tu.
Jak to zero itemów?
No, a z czym mam biegać? Tu są twoje...
A moje itemy?
No nie podnoszę, żeby nie było, że kradnę.
<laughs> Chodź!
Co za Jasiek.
Chodź, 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 chodź. Ej, co, popatrz tam, tam nie da się zniszczyć tamtego, bo jest...
Gdzie jest smok?
No, lata sobie.
Ty rzeczywiście, co tam się stało? To jest...
Właśnie nie wiem.
W czym to jest?
Daj dirta.
What? What? Ty odwracaj jego uwagę, ja się ubiorę tutaj.
Odwróciłem.
Dobra, dzięki. Jak się...
Zabity oddechem <laughs> kresem smoka, lol.
No, że cię oddechem zabił, to aż wstyd, Jasiek. Dobra, czy uda mi się wejść na górę? Czy uda mi się zniszczyć kamień przeznaczenia? Kamień otchłani. Smok chyba właśnie mnie przeleciał.
Te trudne sprawy.
O! To co, czemu nie ma dziewczyny?
Gdzie?
<laughs> Ty, chyba mi kobla. O, starczyło. <gasps> Nie!
Bo ja wszystkie zabiłem.
Dobra, ostatnie podejście. Dobra, jestem. Drop the dziurka. Dropnąłeś już the dziurka?
Mhm, jestem na dole przy Open of the...
Dzwonią do mnie.
O kurde, Chicago Bulls?
Halo? Kończymy. Będę się za 10 minut zbierał. Dobra, to będę za jakieś 20. Na razie. Tak się nie robi na odcinkach, ale sprawa wyjątkowa.
Mhm. Tak, wszyscy nauczyciele się tak tłumaczą.
Mamy, słuchajcie, czwartek, godzina 15, ja idę zaraz na rolki, także muszę się śpieszyć. Więc uwaga, ostatnia próba, bo już do mnie wydzwaniają ludzie, czy uda nam się zrobić cokolwiek w tym Kreso Endzie, Endermanie, Endzio, Edwardzie. To się okaże.
Hej Marlenka.
Chodź. Przebrałeś się specjalnie dla mnie, czekaj.
Czekałem na ciebie i mam dla ciebie coś specjalnego.
Słuchaj.
Trzymaj te drzwi i otwieraj je niczym twój otwór w samochodzie. Oj, przepraszam. Tak już mnie czasem ponosi przy dziewczynach.
Ha, taka dzisiaj nieogolona.
Okej, jak...
<laughs>
<laughs>
Dobra, chodź, wskakujemy. Siup. Dobra, idziemy.
No już mnie atakuje, no nie! Trzymaj drzwi, trzymaj drzwi, trzymaj drzwi, trzymaj drzwi.
Co cię atakuje? No naprawdę, naprawdę, 3 kroków nie zrobiłeś.
No wiem, no to jest klątwa Janka.
Po tym odcinku normalnie chyba brodę ogolę.
Ja z kaftanem powinienem siedzieć.
Coś w tym jest. Co tam jest? Ja muszę się dowiedzieć, co jest chociaż na tym jednym filarze. To mnie ciekawi, intryguje. Jestem normalnie zszokowany tym, co tam się dzieje. Dobra, zbroi chyba i tak nie ma sensu ubierać. Fajne jest przynajmniej to, że tutaj mogę to wszystko pozbierać sobie.
Robię sobie kaftan.
Myślałem, że kakao na odcinku. Nieważne.
Dobra, ubiorę się. Marchew zjem. Smok mnie tu nie znajdzie. I uwaga, podsadzamy. No jedz to marchew. No jak mnie znalazł? Przyleciał mnie znowu. Bez sensu. Te smoki są takie agresywne i takie w ogóle.
No, taki wulgar.
To jedzenie marchwi tu nie działa.
Dasz radę, stary.
Lol. Dobra, wspinamy się. Do 30 razy sztuka. Uwaga, czy to się nam uda?
Nie spinaj się.
Czy to nam się uda? Czy to nam się uda? Ja chcę zobaczyć, w czym to jest obudowane chociaż. Nie! Dobra, Jasiok, żyjesz tam czy kakao robisz?
Ja walę, nawet nie potrafię sobie kaftanu.
Nie wal podczas odcinka!
<laughs> Okej. No ja sobie kaftanu nie potrafię zrobić podczas odcinka.
O, dobra, moi drodzy, piąty odcinek Minecraft z PlayStation. Co? Chcieliśmy wam pokazać, jak się ta gra prezentuje. Wybraliśmy się do normalnego świata, do Netheru, do Endu. Może jeszcze jak rozkminimy, jak się potki robi, nie mam pojęcia, jak to się robi na PlayStation, to może u Jasia jeszcze pooglądacie sobie.
Dokładnie.
A, kolejna seria w ogóle w tym tygodniu dobiega końca. Najpierw Octodad, teraz Minecraft na PlayStation, ale spokojnie.
Spokojnie.
Wiem, że nie lubicie końca serii, ale szykuje się coś, czego jeszcze nie było już wkrótce.
Nad wszystkim panujemy. Dokładnie.
Coś kwadratowego i coś masakrowego. Także do zobaczenia. Au! <laughs>
Dobra.
Co ja zrobiłem? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Jak się przestraszyłem, jeju.
Znaczy, sorry, w kolejnym odcinku, w kolejnej serii. A ja lecę na rolki. Idziesz ze mną, Jaś?
Dobra.
Dobra, to idziemy na rolki. Trzymajcie się i prawdopodobnie do jutra będzie kolejny jakiś szalony odcinek, albo pojutrze, zobaczymy.
Ej, mogę zabrać ze sobą Minecrafta? Ej, mogę ze sobą Minecrafta zabrać na rolki?
No, weź sobie PlayStation do plecaka. Jakiś ten generator prądu i będziemy sobie grali, co? Będziesz siedział przede mną z monitorem na plecach, ja będę grał.
Okej, dobra.
No okej, dobra, na razie.
W takim razie pa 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 wszystkim.
Tak małe dzieci machają. Dobra, cześć.